Dzień dobry wszystkim, witam Was znowu na YouTubie dobrerowery.pl. Obiecywałem, że tym razem odcinek Q&A będzie się ukazywał regularnie, więc dzisiaj środa i lecimy z kolejnym odcinkiem Q&A, czyli odpowiadam na Wasze pytania, które zadaliście przy okazji poprzedniego filmu w komentarzach. Oczywiście ze względu na to, że czasu było niedużo, no to uzupełniamy też to pytaniami, które pojawiły się gdzieś przy innych filmach, ale oczywiście ja Was gorąco zachęcam do tego, żeby zadawać pytania właśnie w komentarzach pod filmami Q&A, będzie łatwiej je znaleźć i łatwiej na nie odpowiedzieć. Przy okazji oczywiście zachęcam Was do odwiedzin na moim drugim kanale, czyli na bikeshow.cc, gdzie znajdziecie troszeczkę inne materiały, głównie vlogi, relacje z imprez, relacje z wyjazdów, treningi i taką troszeczkę bardziej luźną część rowerowego życia. A póki co my lecimy z kolejnym Q&A. Padło takie pytanie w związku z zakupem nowego roweru i jego zabezpieczeniem. Ktoś przypomina taką starą zasadę, że jak się kupi rower za kwotę X, to warto kupić z niego zabezpieczenie za 10% wartości. Cóż, jeżeli chodzi o moje zdanie na ten temat, to ja uważam, że to jest kompletnie bezsensowne, ponieważ ładując kasę w coraz bardziej drogie zapięcia do roweru, tak naprawdę wcale nie zyskujemy na jakiejś większej ochronie. Ja wiem, że te zapięcia mogą się okazać bardziej trwałe, jeżeli chodzi o różne dziwne metody kradzieży rowerów, natomiast prawda jest taka, że w przypadku rowerów i w przypadku kradzieży kluczem do powodzenia złodzieja jest czas. Czyli tak naprawdę jedyną metodą naprawdę skuteczną, którą możemy się ochronić przed kradzieżą roweru, jest po prostu nie pozostawianie roweru w takim miejscu, w którym ktoś obcy, osoba trzecia, może mieć kompletnie nieskrępowany dostęp do tego roweru na dłuższy czas, bo jeżeli złodziej ma odpowiednią ilość czasu, to poradzi sobie z każdym zabezpieczeniem. Jeżeli tym bardziej warto to zrobić, czyli złodziej wie, że w danym miejscu jest bardzo drogi rower, który jest wart zachodu, jest wart poświęcenia i ryzyka, i różnych środków, to prędzej czy później sobie z tym zabezpieczeniem poradzi, jakie ono by nie było. Więc moja rada jest taka, że nie ma co się ładować naprawdę bardzo drogie zabezpieczenia, tylko po prostu za wszelką cenę myśleć o tym, gdzie rower zostawiamy. Nie trzymać roweru w takich miejscach, do których mogą dotrzeć osoby obce, czyli nie trzymajmy roweru w jakichś wózkowniach, strefach wspólnych, na klatkach schodowych, przed domem, bo wszędzie tam tak naprawdę, jeżeli rower jest wart tego, żeby go ukraść, to możemy go stracić w odpowiednio niesprzyjających okolicznościach. Trzymajmy rower tam, gdzie da się go trzymać, w mieszkaniu, nie wiem, czasami nawet w pokoju, ale po prostu nie zostawiajmy go w miejscach publicznych. Ewentualnie, jeżeli zostawiamy go gdzieś na ulicy, to z moich doświadczeń wynika, że tutaj kluczem do sukcesu jest zostawienie roweru w taki sposób, który jak najbardziej utrudni złodziejowi kradzież i odjechanie rowerem w taki sposób doraźny, czyli tak naprawdę rowery giną z miejsc, z których można je zabrać i tam tak naprawdę nie pomoże żadne zabezpieczenie. A druga sytuacja, w której rowery giną, to giną rowery głupio pozostawione bez żadnej ochrony nawet na chwilę. Więc z jednej strony w sytuacjach, w których złodziej ma dość czasu, żeby rower ukraść, nie zostawiajmy tego roweru w takich miejscach, bo wtedy żadne zabezpieczenie nie pomoże. A z drugiej strony, jeżeli zostawiamy rower gdzieś choćby na chwilę, to miejmy przy sobie jakiekolwiek najtańsze zapięcie, nawet taką linkę do przypinania deski snowboardowej, która jest dosłownie wielkości, nie wiem, malutkiego pudełeczka, możemy mieć ją zawsze w kieszeni, ale kiedy na trasie, na pozornie kompletnym zadupiu wchodzimy do sklepu kupić sobie wodę, to nie zostawiajmy tego roweru nawet na chwilę nieprzypiętego, tylko po prostu przypnijmy go jakąś minimalną linką, drucikiem, a jeżeli nie mamy nic pod ręką, to zapnijmy nawet go do czegoś kaskiem albo rozepnijmy przedni, na przykład przedni zacisk koła, albo na przykład zrzućmy łańcuch. Bo okazja czyni złodzieja. Tak naprawdę ktoś mógł nawet nie planować kradzieży roweru, ale wracał na ciężkiej bani i generalnie rzecz biorąc ma lepkie rączki z jakiejś imprezy, zobaczył rower bez przypięcia i go po prostu sobie zabrał. Więc w takiej sytuacji pomóżmy sobie, nie zostawiajmy roweru nieprzypiętego w żaden sposób, czyli albo jakaś malutka, najcieńsza nawet linka, albo spięcie rowerem kasku do jakiejś przeszkody, albo rozpięcie przedniego koła, albo zdjęcie łańcucha, bo to są wszystko sposoby, które złodziejowi utrudnią szybkie odjechanie na naszym rowerze. Jak już mówimy o tych rzeczach, to jeszcze pojawia się temat ubezpieczeń rowerów. Ja nie jestem przeciwnikiem ubezpieczeń rowerów. Niestety nie powiem Wam oferty żadnej firmy, która byłaby dla mnie szczególnie pewna. Ja swojego czasu przeglądałem oferty ubezpieczeń rowerów, natomiast nie skłoniłem się ku żadnej z tego prostego względu, że wydawało mi się, że w każdej ofercie ubezpieczalni, które widziałem, jest zbyt dużo klauzul, które mogłyby sprawić, że odzyskiwanie tego ubezpieczenia byłoby po prostu nieskuteczne. Weźcie to bardzo mocno pod uwagę. Jeżeli chcecie ubezpieczyć rower, to zwróćcie uwagę na to, co dokładnie jest zapisane w umowie, jakie są okoliczności wyłączające tak naprawdę odpowiedzialność ubezpieczyciela, bo może się tak okazać, że sytuacje, w których najczęściej, najbardziej prawdopodobne jest to, że rower Wam zginie, są wyjęte właśnie spod ubezpieczenia. Więc weźcie to pod uwagę, dobrze sprawdźcie te oferty i oczywiście, jeżeli macie już jakieś doświadczenia z ubezpieczeniami rowerów, to zachęcam Was do tego, żeby tutaj w komentarzu to napisać, bo pewnie wiele osób z tego skorzysta. Kolejnym elementem są wszelkiego rodzaju jakieś zabezpieczenia takie, które pozwalają nam zlokalizować rower, czyli lokalizatory GPS itp. Moim zdaniem absolutnie nie warte swojej ceny. Tutaj po prostu zdrowy rozsądek, pilnowanie tego, gdzie rower zostawiamy, ewentualnie naprawdę dobre ubezpieczenie. Myślę, że to pozwala mieć święty spokój, a sposoby na odzyskiwanie tego roweru to naprawdę nie jest jakiś, to chyba nie jest warte tych pieniędzy. Ja wiem, że można mieć rowery za 20-30 tysięcy złotych, ale chyba roweru za 20-30 tysięcy złotych nikt nie zostawia w takich miejscach, w których ryzyko tej kradzieży byłoby zbyt duże. A tak naprawdę jeżeli złodziej jest na przykład tak zdeterminowany, żeby wam rower zwinąć z domu, i włamywać się do mieszkania, to myślę, że równie dobrze może się spodziewać tego, że w rowerze są jakieś zabezpieczenia, które będzie wiedział, jak usunąć. Opony do gravela, temat, który dla mnie też jest aktualny, ponieważ aktualnie muszę się w jakieś wyposażyć, szukam nowych opon do gravela. Jeżeli chodzi o opony, które ja zawsze polecam, to numer 1 to jest Panaracer Gravel King, opona nie tania, ale naprawdę fajna. Opona, która ma bardzo niskie opory toczenia, naprawdę fajnie porusza się po asfalcie, a przede wszystkim jedzie bardzo dobrze po szutrze. Warto też wziąć pod uwagę, jeżeli chcemy jeździć więcej po błocie, jeżeli chodzi o ten szuter, to taką wersję Panaracera jak Gravel King Mud, bo też taka jest. Bardzo ogólna opona, czyli Schwalbe G1, też testowałem, też polecam, natomiast warto zwrócić uwagę na to, że ta opona ma takie mini wypustki, które mają sprawiać, że ona będzie lepiej jeździła w terenie. Moim zdaniem one nie do końca spełniają swoją rolę, czyli ta opona w terenie jedzie praktycznie jak slick, czyli jeżeli chodzi o jakieś szybkie zakręty na piasku, na szutrze, to ona dość, dość łatwo łapie uślizg. Jeżeli chodzi o opony, to takie jak ktoś tutaj pisał, czyli jest to głównie szosa, kostka i 20% szuterek, to tak naprawdę można spokojnie kupować opony szosowe, które będą szerokie i które będą w miarę wzmocnione, bo w takim przypadku, jeżeli tego szutru jest bardzo mało, to dobra opona szosowa, ale nie slick, też sobie bardzo dobrze da radę. Swoją drogą bardzo jestem ciekawy tego, że w najbliższym czasie Pirelli ma pokazać opony, chyba już pokazało opony gravelowe. Mam nadzieję, że uda mi się jesienią Pirelli na gravelu przetestować, ponieważ jestem wielkim fanem marki, jeżeli chodzi o opony szosowe, więc zobaczymy, jak się sprawdzą opony gravelowe. Oczywiście dam Wam znać, jeżeli coś przetestuję. Ktoś zadał też dwa ciekawe pytania. Pierwsze trochę się tyczy tego tematu zabezpieczeń, bo ktoś pytał o to, czy można palnikiem rozbroić U-Locka. No pewnie, że można, bo tak naprawdę U-Locka można, jeżeli mamy fantazję i czas, rozbroić w różne sposoby, aczkolwiek wielu osobom się wydaje, że złodzieje, którzy przełamują U-Locka, walczą z U-Lockiem w najtrudniejszym miejscu, czyli najczęściej walczą z tą podkową, a nie jest to prawda, bo jeżeli chodzi o rozbrajanie U-Locków, to najczęściej po prostu uszkadza się zamek, co jest najprostsze. Ewentualnie się U-Locka po prostu rozbija przy pomocy na przykład dużej dźwigni, bo tak naprawdę jest to najmniej odporny element, czyli zamek, albo te zapięcia, w których te bolce tej szekli wchodzą w zamek, więc wystarczy to po prostu bardzo dużą siłą rozgiąć i można go tym sposobem pokonać, więc oczywiście rozcinanie palnikiem też wchodzi w grę, jednak no powiedzmy sobie szczerze, raczej nikt nie chodzi po ulicy z palnikiem i nie rozcina U-Locków, więc to jest troszeczkę może egzotyczna metoda, aczkolwiek pamiętajcie o tym, że jak bardzo pancernego U-Locka byście nie kupili, to ta jego pancerność to nie jest najlepsza ochrona dla niego, bo jeżeli on będzie rozbrajany, to będzie rozbrajany w najsłabszych punktach, czyli zamek, albo po prostu będzie rozginany. Kolejne pytanie. W swoim rowerze odkryłem zarysowania na tylnym dolnym trójkącie ramy, które pochodzi prawdopodobnie od ramienia korby. Czy to normalne? Czy aluminiowa rama może aż tak się wyginać pod obciążeniem? To nie jest normalne, ale to niestety jest prawdopodobne. Znam takie przykłady ze swoich rowerów.
Zwłaszcza w sytuacji, w której na przykład składamy rower na ramie, która nie do końca jest ramą sportową, jest na przykład ramą z jakiegoś roweru miejskiego, jest ramą wykonaną z gorszego aluminium, niezbyt sztywną. Jeżeli chcemy z niej zrobić rower sportowy, czyli na przykład jeździmy dość mocno i budujemy na podstawie takiego roweru gravela, szosę albo nie wiem, ostre koło do miasta, to bardzo prawdopodobnym jest to, że sztywność tej ramy będzie na tyle niska, że jeżeli dobierzemy sobie korbę, której ramiona będą bardzo blisko tylnego trójkąta, to w skrajnych sytuacjach przy bardzo mocnym przyspieszeniu ramienia korby będą uderzały w ramę. Tak się niestety wydarzyć może. Będzie nam to uszkadzało lakier. Najprawdopodobniej nie będzie to powodowało jakichś dużych problemów, czy nie spowoduje pęknięcia ramy, nie będzie powodowało, że korba nam się będzie blokować, bo to mówimy o sytuacjach skrajnych. No jeżeli Wam korba się już blokuje o ramię tylnego trójkąta, to coś jest nie w porządku bardzo mocno. Tak po prostu dziać się będzie mogło. Można sobie pomóc w ramach stalowych przy pomocy młotka, troszeczkę kształtując tylny trójkąt ramy. W ramach aluminiowych też trochę to można zrobić, ale radziłbym to robić w sytuacjach, w których Wam aż tak bardzo na ramie nie zależy, bo mimo wszystko prędzej czy później można ją uszkodzić, ale jak się to zrobi przy pomocy deseczki, młoteczka i odrobinę zdrowego rozsądku, to da się tak ukształtować tylny trójkąt, żeby ten problem zminimalizować. Oczywiście w przypadku wielu korb można też poradzić sobie w prostszy, bezpieczniejszy sposób, czyli dobierając podkładki pod ramiona korby tak, żeby je odsunąć i ustawić je w taki sposób, żeby one nam się po tylnym trójkącie nie obijały. Ale jak najbardziej może się taka sytuacja wydarzyć, że ramy są na tyle mało sztywne, że po prostu pod wpływem dużej siły ramiona korby uderzają w tylny trójkąt. Pytanie, które wiem, że na kanale Bike Show stało się już praktycznie memem, bo tyle razy się pojawiało, że nie mogę, ale będę czasami do odpowiedzi na nie wracał, bo ostatnio realizowałem tutaj na Dobre Rowery kilka filmów, gdzie ten temat się na pewno pojawi, więc pytanie, jakiej torebki na kierownicę używam? Ta torebka na kierownicę, o którą ciągle pytacie, to jest torebka firmy Alba Optics. Nie da się jej kupić w Polsce, można ją kupić na stronie www.albaoptics.cc, więc jeżeli ktoś pytał, to polecam. Generalnie rzecz biorąc, torebka, którą polecam, bo jest wodoodporna, jest mała, jest idealna dla osoby, która na rowerze wozi ze sobą aparat i kamerę, bo można tam wrzucić wszystkie takie rzeczy jak dętka, pompka, klucze, łyżki do opon, multitool, kurtka i będziecie mieli miejsce w kieszeni właśnie na aparat i kamerę, więc jest to bardzo dobre rozwiązanie. Nie jest to torba absolutnie jakiegoś bikepackingu, bo jest po prostu za mała, ale dzięki temu, że jest mała, to pasuje do każdego roweru, bo to może być szosa, gravel, nie musicie mieć jakiejś bardzo szerokiej kierownicy. A przede wszystkim to jest lepiej dostępne niż w torebce podsiodłowej i nie chlapie na to aż tak błoto, aczkolwiek jeżeli nie macie przedniego błotnika, to i tak będzie Wam błoto na deszczu chlapało. Tutaj pomoże to, że ona generalnie w wodzie się nie daje, więc tyle jeżeli chodzi o torebkę. Ktoś pytał o rozmiarówkę butów Bontrager Espresso. W ogóle ostatnio mam dużo przemyśleń, jeżeli chodzi o buty rowerowe i trzeba do tego tematu wrócić. Jeździłem, jak pewnie dobrze wiecie, na butach Bontrager Espresso przez jakiś czas i ktoś się pytał o rozmiar, że podobno trzeba kupować dwa razy większy, dwa rozmiary większe niż się normalnie nosi, żeby sobie trafić z rozmiarem. Ja się z tym nie zgadzam. Ja uważam, że Bontrager ma bardziej adekwatny rozmiar buta niż Shimano, czyli łatwiej jest dobrać rozmiar buta w Bontragerze niż w Shimano, bo rozmiarówka nie jest aż tak zawyżona.
Natomiast trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz, że buty Bontrager Espresso są butami dość wąskimi i twardymi, jeżeli chodzi o górę. One są po prostu z bardzo grubego materiału, co też jest troszeczkę irytujące, bo jeżeli je gdzieś przemoczycie w warunkach polowych, to bardzo trudno te buty wysuszyć. Schną dużo wolniej niż na przykład takie typowo sportowe buty wykonane z cienkich, sztucznych materiałów. To jest irytujące, bo zdarzyło mi się te buty prawie spalić w piekarniku parę razy przy okazji suszenia. W każdym razie nie ma tak, że trzeba by kupować dwa rozmiary większe. Ja uważam, że dla świętego spokoju można kupić buty o jeden rozmiar większe niż takie, w których normalnie chodzimy. Normalne buty cywilne, nie rowerowe. Natomiast jeżeli chodzi o szerokość, to zwróćcie na to uwagę. Jeżeli macie szeroką stopę i o tym wiecie, to dobrze pokombinujcie i wtedy może się okazać, że właśnie te dwa rozmiary więcej to może być jakieś rozwiązanie. Problemem nie jest długość, więc zwróćcie uwagę na dobór butów Bontragera wyłącznie w sytuacji takiej, w której wiecie, że macie szeroką stopę, bo tutaj może się okazać, że właśnie żonglowanie rozmiarami może być potrzebne, żeby w końcu trafić z dobrym rozmiarem. Długość jest prawie taka sama jak w zwykłych cywilnych butach, w których chodzimy na co dzień, czyli jest lepiej niż w Shimano. Ktoś też pytał, to jest takie pytanie, które w sumie to jest pytanie, na które odpowiedź może być prawdziwą rzeką argumentów, bo ktoś pytał, czy opłaca się kupować gravela na 105 z hydraulicznymi hamulcami za 8000, jeśli rower crossowy na podobnym osprzęcie kosztuje 2,5 tysiąca złotych. No szczerze powiedziawszy, ja nie wiem, w jaki sposób to ma być podobny osprzęt, bo tak naprawdę zwróćcie sobie uwagę, przy okazji graveli, że oczywiście możemy tutaj toczyć wielki spór, że to jest moda, że to jest to czy tamto, ale no idąc tym tropem, to można powiedzieć dokładnie to samo o rowerach szosowych, że skoro za 2,5 tysiąca złotych kupujemy rower crossowy, który ma amortyzację, ma dwie przerzutki, ma hamulce tarczowe, hydrauliczne, to cholera, co kosztuje tyle w tym rowerze szosowym? To nie chodzi o to, że cenę w rowerze robią tylko i wyłącznie takie proste matematycznie fakty jak amortyzator, hamulec i przerzutka, bo musimy różnicować te elementy. Cena, najprostszy sposób, żeby sobie tak naprawdę zweryfikować cenę danego roweru i zobaczyć, czemu on tyle kosztuje, jest popatrzenie sobie na ceny detaliczne grup napędowych. Więc drogi widzu, zobacz sobie, ile kosztuje kompletna 105 z hydraulicznymi klamkomanetkami, kompletnymi hamulcami, bo okaże się, że kosztuje prawie tyle, co ten rower crossowy za 2,5 tysiąca złotych. Więc jeżeli do tego dołożysz karbonowy widelec plus ramę aluminiową z troszeczkę lepszego stopu aluminium, plus lżejsze koła i parę innych elementów, to się okaże, że tak naprawdę no, cena, nawet jeżeli byśmy chcieli sobie to sami poskładać, wychodzi droższa niż w przypadku roweru crossowego. Osobną kwestią jest to, że każdy ma inne potrzeby i wcale nie jest tak, że rower za 8000 zł zamiast roweru za 2,5 tysiąca złotych albo gravel zamiast roweru crossowego, to dla każdego jest lepsze rozwiązanie, bo jest droższe. Nieprawda, bo jeżeli nasze potrzeby tak naprawdę to po prostu rekreacja rowerowa, jeżdżenie po głównie drogach, w ścieżkach rowerowych na krótsze dystanse, to wyprostowana pozycja i wiele cech roweru crossowego może być dla nas lepszym rozwiązaniem. Oczywiście gravel, czy szosa, czy rower trailowy, czy rower enduro jest zupełnie innym rozwiązaniem służącym do zupełnie innego stylu jazdy i każdy tak naprawdę powinien sam ocenić, co jest dla niego lepsze i czy jest warte wydania większych pieniędzy, bo jeżeli naszą potrzebą jest po prostu posiadanie roweru do rekreacyjnej jazdy, to kupowanie roweru droższego niż 3,5, 4, 5, 8 tysięcy złotych to jest, można, ktoś mógłby powiedzieć, że jest bez sensu, ale pozostaje też kolejny argument, że to są nasze pieniądze i możemy z nimi robić co chcemy i tak naprawdę nic nikomu do tego, co z nimi zrobimy. Więc pamiętajcie o tym, że cena roweru nie polega tak naprawdę na prostej matematyce elementów, które się w nim pojawiają, ale jakości tych elementów i ich ceny detalicznej, która z mniej lub bardziej uzasadnionych względów, ale jednak się różni. A na koniec też pytał o kawę, jaka jest popularna kawa we Włoszech. Jeżeli chodzi o Włochy, to tak naprawdę o każdej porze dnia innej niż rano popularna i poprawna jest tylko i wyłącznie kawa espresso, a jeżeli poprosicie o kawę rano, to dostaniecie kawę z mlekiem albo cappuccino. I to jest śmieszne, bo we Włoszech mówiąc kawa, o dwóch różnych porach dnia często dostaniecie dwie różne kawy. Aczkolwiek wcale nie jest tak, jak żartowałem w komentarzach, że jak sobie zamówicie cappuccino po południu, to na Was będą dziwnie patrzeć. Aczkolwiek typowy Włoch po południu pije raczej wyłącznie espresso. Tak przynajmniej na co dzień na ulicy, w drodze do pracy, w drodze z pracy, po prostu wchodzi, wpada, płaci eurasa i bierze sobie espresso. Dzięki za uwagę, dzięki za dzisiejszy odcinek Q&A. Mam nadzieję, że w najbliższych dniach uda mi się z kimś z Was spotkać w Kielcach podczas targów, bo troszeczkę będę tam nagrywał. No i oczywiście zachęcam Was gorąco do subskrypcji naszego kanału, bo zaraz będzie 40 tysięcy subskrypcji. Jest 39 tysięcy coś, więc 39 900 coś, więc tak naprawdę to już tylko chwila, kiedy będzie nas tutaj 40 tysięcy i bardzo jest mi z tego powodu miło. Zachęcam Was do odpowiedzi, do zadawania pytań, do odwiedzin na Instagramie Dobre Rowery, do odwiedzin na moim drugim kanale, czyli na bikeshow.cc oraz do odwiedzin na grupie facebookowej dla widzów kanałów YouTube Dobre Rowery i Bike Show. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście w opisie razem z listą pytań. Do zobaczenia.